Dzisiaj chciałem Wam pokazać, czy przypomnieć o pewnych narzędziach wizualizacyjnych, które mogą znacznie poprawić jakość wizualizacji Waszych projektów. Ale zanim do tego dojdziemy, chciałem Wam jeszcze zwrócić uwagę na jeszcze jedną funkcjonalność. Prawdopodobnie zauważyliście, czy może wiecie, że gdzieś w Inventorze mamy też możliwość wczytywania plików płytek PCB, czyli płytek elektronicznych z komponentami. Mamy specjalne translatory, które pozwalają nam w wygodny sposób wczytać pliki, które będziemy chcieli wczytać. Mam taki plik akurat pochodzący z innego systemu. Jeżeli go uruchomię, zobaczcie, program Wam pokazuje od razu, co będzie wczytywane. Przede wszystkim płytka elektroniczna wraz z otworami. No i wszystkie komponenty są też automatycznie tutaj przez program jak gdyby rozpoznawane i zostaną wczytane. Ale jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, to jak pewnie zauważycie, w pewnym momencie, gdy tylko zostanie utworzony element, też zaczną być generowane komponenty, program nie generuje rzeczywistego kształtu komponentów, tak jak w tej chwili widzicie, tylko zastępuje je po prostu kopertami czy obejmującymi maksymalne rozmiary komponentów, czyli takie prostopadłościany o maksymalnych wymiarach są tworzone, co w rzeczywistości, jak widzicie, no nie zawsze ma, niewiele ma wspólnego tak naprawdę z rzeczywistym modelem. Jeżeli byśmy chcieli taki model na przykład chcieli wykorzystać do wizualizacji, czy do symulacji chociażby CFD, chłodzenia, no ten model się nadaje. Widzimy, że to są jakieś duże komponenty, nie wiem, czy to jest rzeczywisty rozmiar komponentu, czy inny i w tym momencie przydałoby się w jakiś sposób mieć narzędzie, które pozwoliłoby nam tą płytkę elektroniczną zamienić na coś, co bardziej przypomina taki rzeczywisty element, komponent elektroniczny. Mamy to do dyspozycji dwa podejścia. Jedno jest to podejście płatne. Jest taka firma, która nazywa się Desktop EDA, która utworzyła taki specjalny program dla Inventora, aplikację dla Inventora. Jest certyfikowaną z wersją 2015, podejrzewam, że z 2016 też coś działa, która pozwala Wam po prostu automatycznie podmienić wszystkie te prostopadłościany na odpowiadające rzeczywiste elementy czy elektroniczne pochodzące z bazy danych. Jeżeli to jest jedno z rozwiązań. Drugim rozwiązaniem jest takie, że czasami być może mamy już gotowe elementy typowo elektroniczne, które często są wykorzystywane w takiej płytce. Wiemy, jak one wyglądają, zgromadziliśmy taką bibliotekę, więc możemy na przykład sobie napisać jakieś makro, czy chociażby skorzystać z możliwości napisania reguły w iLogicu, które pozwoli nam w tym momencie no, chociażby na zamianę odpowiednią geometrii na jedną na drugą. To akurat w tym przypadku dość złożone są nazwy w tej geometrii, więc tutaj jest cały zestaw poleceń, które powodują, tak naprawdę próbują odnaleźć numer komponentu, numer części i podmienić ją na odpowiedni odpowiednik, który będzie wystawał, tak naprawdę, który występuje w bibliotece. Zakładając, że mamy bibliotekę u siebie zlokalizowaną, to tak naprawdę to jest linia, która powoduje zamianę jednego komponentu na drugi po kolei według wszystkich tutaj parametrów, które zostały zdefiniowane w naszym elemencie. Mam bibliotekę z komponentami tutaj zdefiniowaną.
I to jest prosta reguła iLogic bazująca na VBA, którą możemy w tym momencie uruchomić. Zobaczcie, że ja taką regułę uruchomię, program automatycznie zacznie mi podmieniać wszystkie komponenty bezpośrednio o odpowiedniej numerze części, no i jego odpowiednik taki rzeczywisty, który jest dostępny bezpośrednio w modelu. Widzimy już po kolei elementy zaczynają nabierać kształtu. No i widzimy, że tak naprawdę nasza płytka wygląda w rzeczywistości w taki sposób. No, zupełnie inne niż to, co pokazywał nam taki domyślny podgląd, który moglibyśmy wykorzystać. Ale to jeszcze nie koniec, powiedzmy, narzędzi, które możemy wykorzystać, polepszyć jakość wizualizacji. Taki model dalej moglibyśmy podać jakimś różnego typu cieniowaniu, renderingu, ale w wielu takich elementach występują też elementy, które się świecą. Chociażby na przykład, jeżeli weźmiemy sobie tutaj to gniazdo sieciowe, to tutaj mamy zwykle dwie diody LED, które w odpowiedni sposób nam świecą. Nie wiem, czy wiecie, zauważyliście, ale w Inventorze mamy też narzędzia takie, które pozwalają nam na symulację tego typu materiałów świecących. Jeżeli wejdziemy sobie w bibliotekę materiałów, to tu na liście, jeżeli wpiszecie na przykład sobie LED, zobaczcie, pojawiają się materiały, tylko że musimy przełączyć się na taką bibliotekę. Mamy na przykład zielony wyłączony, zielony włączony, czerwony wyłączony, czerwony włączony, żółty, kilka materiałów typowo świecących. Ja taki materiał na przykład jeden mam tu zdefiniowany. Możecie dodatkowo jeszcze, jeżeli chcecie zwiększyć jakość wizualizacji, czyli intensywność świecenia, możecie wejść zawsze w taki materiał i tu na przykład, kiedy macie opcję samego Self-Illumination, czyli świecenie, możecie na przykład zmienić z domyślnego LED panel czy LED screen na przykład na coś mocniejszego, tak na przykład mam desk lamp lenses, to znacznie zwiększa w tym momencie intensywność świecenia. No i spróbuję w tym momencie zaznaczyć taką oto część tutaj, którą mamy. Weźmy całą bryłę i przypiszmy do niej po prostu taki kolor. Podobnie możemy zrobić na przykład z tym drugim materiałem. Sprawdźmy, czy on też tutaj mocno się świeci. Czy on jest tutaj zdefiniowany. Mamy w LED panel. Spróbujmy zwiększyć na przykład na coś takiego. Mocniejszy czerwony będzie, intensywnie będzie się świeciła taka w tym momencie dioda. No i znowuż musimy wskazać po prostu bryłę, przypisać do niej materiał świecący i to wszystko. Zobaczcie, mamy już w tej chwili one wydają się, że wyglądają, jakby się świeciły. Możemy dalej na przykład wziąć, spróbować włączyć funkcjonalność, chociażby przełączyć się w tryb realistyczny i na przykład włączyć ray tracing. Z tym, że przy ray tracingu podstawowym, najniższym nie widać świecenia. Jeżeli włączymy na przykład wersję draft, natychmiast zobaczcie, pojawiają się tutaj odcienie, czy po prostu widzimy, że pojawia się ta światłość, która jest generowana przez taką diodę, zarówno jedną, jak i drugą. Prawdopodobnie możemy zobaczyć w tym momencie te odcienie czy materiały, które tutaj powiedzmy w odpowiedni sposób są wyświetlane. Jeżeli teraz na przykład ten materiał sobie wrócimy sobie z naszym komponentem do pełnego naszego tutaj widoku, spróbujemy sobie tutaj jeszcze raz włączyć może cieniowanie dla naszej geometrii. Weźmy sobie na przykład inny rodzaj materiałów, na przykład inny rodzaj oświetlenia i przełączymy się w tryb realistyczny. To teraz jeżeli włączymy ray tracing na co najmniej na poziomie draft, widzimy automatycznie już te nasze komponenty zaczynają dużo bardziej realistycznie wyglądać czy świecić, przez co możemy znacznie powiększyć czy zwiększyć po prostu jakość naszej wizualizacji komponentów, które po prostu produkujemy, na przykład na cele marketingowe, żeby można było je wykorzystać jako ładne wizualizacje komponentów. Moglibyśmy tu jeszcze ewentualnie, jeżeli chcemy dodać jakieś cienie, spróbujemy zmienić też może orientację, będzie to na widok z góry. No i w tym momencie zaraz będziemy mieli chyba coraz bardziej atrakcyjnie wyglądający po prostu podgląd wizualizacyjny naszego komponentu. Jak widzicie, bardzo proste narzędzie, szybko można wykorzystać ten materiał, a nie każdy zdaje sobie sprawę, że te materiały tam są. Ja też na nie niedawno przypadkiem trafiłem i widzę, że można rzeczywiście bardzo fajne wizualizacje zrobić właśnie wykorzystując tego typu materiały. To wszystko, co chciałem dzisiaj Wam pokazać. Krótka prezentacja, kilka porad, kilka krótkich porad. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało, wykorzystacie to kiedyś w swoich projektach. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.